Temat rozmowy. 1. Informacje ogólne. 2. Sprawy dotyczące osadzonych.
Areszt Śledczy, słucham?
Dzień dobry, Dawid Wadowski. Ja tam dzwonię w takiej sprawie, bo tam kolega jest na wakacjach, siedzi tam. Paweł Nazar Nazarewicz. I chciałbym się dowiedzieć, bo ja tam zamierzam przyjechać do niego, bo miał mi facet flagę okleić, moje auto miał mi okleić i po prostu chciałbym się dowiedzieć, jak tam z nim się skontaktować, żeby tam wyszedł na chwilę i okleił mi auto flagami.
Nie rozumiem pana, przepraszam bardzo.
U was jest taki gościu, Paweł Nazar Nazarewicz, o nim było głośno, jest głośno i po prostu a umówiłem się z facetem, że mamy flagi okleić, załatwił mi flagi. Ostatnio jak z nim byłem, zawieszaliśmy flagę panu prezydentowi Lechu Wałęsie, no i nie zdążył, pogoda nie była zbyt fajna i po prostu nie okleiliśmy flagi, nie okleiliśmy mojego auta. Ja bym tam przyjechał do was i po prostu Pawła tak na chwilę wypuścić, żeby mi ten okleił auto.
Proszę na widzenia dzwonić, to widzenia się takimi rzeczami zajmują.
Czyli na widzenia dzwonić i widzenia mi to ogarną, żeby mi Paweł okleił auto.
Oczywiście, że tak.
Czyli dobra, czyli powiedzieć widzeniom, że z Nazarem sprawa taka, że jestem z nim umówiony, a tego znowu politycznie...
Tak, jak pan powie po prostu, powie pan to wszystko, co mi pan powiedział.
Okej, czyli
Także proszę dzwonić jutro.
jutro na widzenia dzwonić. Okej, dobra, dziękuję.
Jasne, tam na stronie aresztu śledczego. Do widzenia.
Do widzenia.
I starczy miło zagadać. Zobaczymy, co jutro mi powiedzą. W końcu jestem umówiony z Nazarem na oklejanie auta. Nie bądź mierny, bierny i wierny, zareaguj.
Robi się, panie.
Subuj i obserwuj, będzie się działo.